Witam Was serdecznie na kanale Michał Pisarski Tech. Podobno przedrostek Mi wyszedł z mody, bo jest mało prestiżowy zdaniem Xiaomi, tak więc staram się dostosować. Tak, tak, to prawda. Firma, która dopiero co twierdziła, że smartfony za więcej niż dwa i pół tysiąca złotych powinno się zdelegalizować albo przynajmniej opodatkować, także na przykład kupując nowego iPhone'a musisz jeszcze ufundować jakiemuś dzieciakowi z okolicy Redmi Note'a. Teraz idzie coraz bardziej w stronę produktów ekskluzywnych, a do tego wywala z nazewnictwa Mi, żebyście nie mówili na przykład, że kupiliście Mi jedenaście, tylko że kupiliście Xiaomi jedenaście i żeby to słowo Xiaomi się zawsze gdzieś tam pojawiało. Znaczy z polskiego na nasze chcą zrobić z naszych gęb reklamy. Jeszcze bardziej niż do tej pory. Ale chociaż jedenaście T, nie powiem Xiaomi, bo jestem Polakiem i bardzo lubię robić wszystkim na złość, jeżeli chodzi o nazewnictwo, to jest jednym z pierwszych telefonów, które reprezentują to nowe podejście, to jako całość dużo bardziej idzie w stare. I to w takie stare, stare. No bo to ma być generalnie telefon odczuwalnie tańszy od flagowca, który w używaniu będzie nieodczuwalnie gorszy od flagowca, czyli wykastrowali go z pełnej wodoszczelności, z obiektywu ze stu trzydziestoośmiokrotnym przybliżeniem, no i generalnie takich tam y, największych, średnio potrzebnych bajerów, które mają usprawiedliwiać, że telefon kosztuje trzy y, bardzo z kolei potrzebne pensje. No i sprzedają tego jedenaście T jako taki porządny smartfon do wszystkiego dla zwykłego, ciężko pracującego człowieka. Tak, wiem, że teraz o co drugim telefonie gadają w reklamach, że uczyni was wyjątkowymi albo że jest tak wyjątkowy jak wy, ale jeżeli wy się właśnie wcale nie czujecie wyjątkowi i nie chcecie, żeby smartfon was uczynił wyjątkowymi, tylko chcecie, żeby smartfon uczynił was ludźmi uboższymi o jakieś dwa koła, którzy przez najbliższe dwa trzy lata nie wkurzają się na telefon, no to właśnie ta recenzja jest dla was. Zapraszam serdecznie na seans. Chociaż to jest w sumie też troszkę nowe podejście, bo do tej pory co roku te Mi z serii T były takie trochę bardziej zadziorne od zwykłych Mi, trochę bardziej gamingowe, mniej stawiały na aparaty, mniej na wygląd taki och ach, no a to jest właśnie taki telefon bardzo wyważony do wszystkiego, porządny i dobry, taki nie za drogi. No ale chyba w tym przypadku sprawa jest prosta, bo robiłem film o tym, że flagowe procki są do dupy, a tutaj jest Mediatek, a nie Qualcomm. Robiłem film o tym, że się nie opłaca w ogóle kupować flagowców, a to nie jest flagowiec, mimo że nie jest mu do tego tak daleko. Robiłem film o tym, że najlepsza półka cenowa to jest tak do dwóch tysięcy z hakiem, tak więc chyba no nie mamy o czym gadać, serdecznie polecam. A nie, czekajcie, bo robiłem też trzy filmy o tym, że nie warto kupować Xiaomi i to się chyba równoważy, tak więc w rezultacie muszę i tak zrobić zwykłą, długą recenzję, no cholera jasna! Dobra, damy radę, ale powiem od razu, że w tym przypadku to się jednak wcale nie równoważy, ponieważ miło mi poinformować, iż po siedmiu latach testowania smartfonów Xiaomi nareszcie odnalazłem Arkę Przymierza. Przymierza pomiędzy psychofanami Xiaomi a ludźmi, to znaczy ludźmi nastawionymi neutralnie, bo do tej pory to było troszkę tak jak w tej baśni Nowe Szaty Króla, że król chodził na golasa, ale i tak mało kto miał odwagę to przyznać, nawet jak go tam król swoim bebechem smyrał po uszku, chociaż wtedy musieli być, być w dosyć dziwnej pozycji, nieważne. W każdym razie trafiłem na telefon Xiaomi, który nie ma w oprogramowaniu żadnych błędów, takich, które bym widział przynajmniej, i jeszcze jest nieźle zoptymalizowany.
I ogólnie działa właściwie idealnie. A jeszcze system wygląda niegłupio i jakoś tak więcej ustawień się ostatnio w Xiaomi pojawiło i to nawet intuicyjnie ułożonych. No są różne style panelu powiadomień, jest ekran, który dostosowuje kolory do otoczenia, tak więc w moim przypadku jest szary. Ogólnie wszystko mi się bardzo podoba, ale i tak używam domyślnych. Ale jest i działa i wiadomo, że lepiej mieć niż nie mieć i że wiadomo, że lepiej, żeby się u mnie kurzyło, niż żeby sąsiad używał. A dlaczego konkretnie stwierdziłem, że to jest taki telefon dla zwykłego człowieka? A nie wiem, w sumie tak mi się powiedziało. Nie, chodzi o to, że tutaj w granicach rozsądku potraktowali jakby każdy aspekt tego telefonu, także nie jest jakiś niesamowity, żeby nie był też za drogi, ale do dupy też nie. I jedyne co, to mnóstwo punktów skilli wrzucili w baterię, no bo to jest akurat rzecz, na której zależy każdemu. No, fanami małych baterii są tylko ludzie, którzy nienawidzą swoich żon i chcą, żeby ich telefon był ciągle rozładowany, żeby żony nie zawracały im dupy. Żony takich mężów polecam serdecznie powerbanki firmy Greencell albo rozwód. No a tutaj akumulator ma porządne pięć tysięcy miliamperogodzin i przy moim użytkowaniu wytrzymywał tak dwie doby i siedem osiem godzin z włączonym ekranem. Ale co najlepsze, jak raz na te dwie doby on się rozładuje, to podobnie jak droższe Oppo albo OnePlusy, potrzebuje tylko tak trzydziestu pięciu minut, żeby się naładować. I takie połączenie długiego czasu pracy i błyskawicznego ładowania może sprawić, że będziecie niezwyciężeni. No prawie, bo będziecie musieli ciągle odbierać telefony z opieprzem od żon. jedenaście T będzie też dla Was spoko, jeżeli smartfon to jest dla Was centrum przenośnej rozrywki, ale nie takiej rozrywki, że gadacie z ludźmi, bo to jest akurat obrzydliwe, tylko normalnie po ludzku, że oglądacie dużo filmów z dźwiękiem z głośników albo ewentualnie gracie. No bo ekran to AMOLED, jest jasny i ma sto dwadzieścia herców i ogólnie podoba mi się. Głośniki są bez szału, ale są dwa, no tak jak mówiłem, Xiaomi w każdym aspekcie tak rozsądnie i bez przesady. No i ten procek MediaTek tysiąc dwieście, on też wcześniej był w OnePlusie Nord dwa, on spokojnie daje radę przy wszystkich ładnych gierkach. Ja ostatnio na przykład mnóstwo gram w Crazy Taxi i to akurat nie ma zbyt dużo związku z czymkolwiek innym, ale no polecam serdecznie. Ale właśnie, e, Wild OnePlus Nord dwa appears, czyli jak za starych dobrych czasów Xiaomi i OnePlus znowu konkurują i to wcale nie na najwyższej półce. <laughs> Swoją drogą pomyślcie, jak to absurdalnie brzmi. Wyobraźcie sobie, że ktoś był w śpiączce przez kilka lat i budzi się, idzie do sklepu, patrzy, a tam Xiaomi i OnePlusy po ponad cztery koła. No ja bym chyba pomyślał, że nas Czechy podbiły i że przejęliśmy ich walutę. Byłoby fajnie. No, w każdym razie OnePlus ma ten sam procesor, ma podobne jakościowo głośniki i AMOLEDa, tylko on ma właśnie czytnik linii papilarnych w tym AMOLEDzie, a Xiaomi z boku, to jest już kwestia preferencji. Ładuje się tak samo szybko, baterię ma trochę mniejszą, ale jest też zgrabniejszy i w przeciwieństwie do Xiaomi wykończenie plecków nie było inspirowane kartoteką kryminalną. Wersje pamięciowe podobne, tak więc tutaj wychodzi w sumie na zero, co oznacza, że rozstrzygnięcie może przynieść pojedynek tylko w jednej kategorii. W kategorii, który z producentów zapłaci mi więcej.
Czekam. Aparaty. Xiaomi to jest nasz gospodarz dzisiaj. W sumie to właśnie zauważyłem, że to połączenie plecków i aparatów Xiaomi to wygląda jak jakiś nowoczesny sprzęt kuchenny z płytą indukcyjną. Tak więc zacznijmy od Xiaomi i sprawdźmy w takim razie, co tam upichcili. Główny obiektyw, czyli ten, którego każdy używa przez prawie cały czas, ma sto osiem megapikseli, no i robi no ładne foty, no jak na swoją klasę, mają klasę. Do tego szeroki kąt już mocno taki sobie, bo bez autofokusa, średnia ostrość i jest mało detali na futerku pluszowego dziada z wąsem na przykład, a w rogach kadru to już totalna papka się robi. A jak jest trochę ciemno, to już lepiej w ogóle całkiem przy zgaszonym świetle, to przynajmniej nic nie będzie widać i będziecie mogli sobie wyobrażać, co tylko chcecie. Jak przy bebechu króla smrającym was po uszku. Trzeci aparat to jest aparat makro do przybliżeń, ale taki lepszy makro niż w większości telefonów, bo ma pięć megapikseli i tak to dużo, to znaczy, że poprzeczka była zawieszona niesłychanie wysoko i ma zmienną ostrość. Tylko że niestety właśnie ten autofokus nie bardzo działa, znaczy bardziej przeszkadza niż pomaga, ale na szczęście w trybie Pro da się go ręcznie ustawiać i wtedy już jest całkiem fajnie. No, wtedy się po prostu okazuje, że to jest jeden z niewielu makroaparatów, którymi faktycznie da się jakoś pobawić. I tak wiem, że to się Wam przyda pięć razy w życiu, ale przynajmniej te pięć razy, jak zrobicie zdjęcie, to nie będziecie rozczarowani. A no i jeszcze selfie są i tutaj właśnie dziwna sprawa, bo te zdjęcia selfie z Xiaomi nie oddają doskonale wszystkich niuansów mojej brody i ogólnie nie są jakieś ultra szczegółowe, ale mają bardzo ładne kolory. Widać właśnie, że skórę oddają dużo lepiej niż OnePlus, mimo że OnePlus właśnie w detale umie lepiej. Ale poza tym OnePlus ma odczuwalnie lepszy główny aparat i to jeszcze z optyczną stabilizacją, której w Xiaomi nie ma. Znacznie lepszy szeroki kąt i obiektyw makro, no nie ma go w ogóle, to jak, jak już tam uważacie. No te Mi T nigdy nie stawiały jakoś specjalnie mocno na aparaty. Te są całkiem ok, no nie będziecie się ich wstydzić i nie będziecie ich nienawidzić. I myślę, że to już jest bardzo mocna rekomendacja dla tego przepełnionego nienawiścią świata. A tak ogólnie to bardzo mi się ten jedenaście T podoba i za taką kasę to na pewno jeden z najciekawszych... A nie, czekajcie, bo za jaką kasę właściwie? Bo ja ten telefon póki co dostałem od międzynarodowego przedstawiciela Xiaomi i dlatego go mam tak wcześnie i ogólnie tak światowo się u mnie zrobiło. I on mnie prosił, żebym zalinkował tutaj do oferty na AliExpress i żebym powiedział Wam, żebyście klikali, tak więc to już chyba odhaczyłem. I tam w każdym razie ten telefon kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć euro, czyli jakieś dwa tysiące siedemdziesiąt pięć złotych. W Komputroniku oczywiście też będzie i już teraz gorąco zachęcam, ale oficjalnych polskich cen jeszcze właśnie nie znamy. Ale to się doskonale składa, ponieważ właśnie dzięki temu, że nie mam pojęcia, jaka ta polska cena może być, to znaczy w sumie to pewnie mógłbym sobie jakoś tam historycznie poszperać, posprawdzać i, i się domyślić, ale specjalnie tego nie robiłem, albo z lenistwa teraz się usprawiedliwiam.
Nie, w każdym razie dzięki temu, że nie znam ceny, mogę po prostu powiedzieć, za ile moim zdaniem ten telefon warto jest kupić. Moim zdaniem, jeżeli chcecie właśnie taki telefon dla ciężko pracującego człowieka, że musi mieć baterię dobrą i ekran dobry, żeby coś tam na nim oglądać wieczorem, a później usnąć w fotelu, a aparat taki tylko, żeby raz w roku na tygodniowym urlopie z dziećmi nie zawiódł i z obiektywem makro do robienia zdjęć wypłaty, to tak dwa sto, dwa dwieście to będzie uczciwa cena, a jedenaście T uczciwa propozycja. No tylko tutaj wychodzi właśnie ta polska dysproporcja zarobków, bo dwa dwieście to wcale nie jest mało, a wręcz moim zdaniem powiedziałbym, że to jest górna granica kasy, jaką można rozsądnie wydać na smartfon i to jeżeli zarabia się całkiem nieźle. A ten jedenaście T to jest świetny telefon, jeden z moich ulubionych Xiaomi w tym roku, a było ich pewnie ze sto pięćdziesiąt przynajmniej, tylko że on niczym konkretnym oprócz baterii nie robi wielkiego wrażenia. A no baterią to umówmy się, wrażenie też robi Moto G Power za siedem stów. Jakoś tak depresyjnie się zrobiło. Przepraszam, mam nadzieję, że kiedyś wszyscy będą zarabiali tyle, że będzie ich stać na ekskluzywne produkty firmy Xiaomi. A i a propos burżuazji, to jest jeszcze jedenaście T Pro, który wygląda tak samo, ale ma jeszcze Snapdragona osiem osiem osiem, ma lepsze głośniki i ma ładowanie sto dwadzieścia watów, które przez rok pewnie zmasakruje wasz akumulator jak bebech króla. No, nieważne. Ale ładuje się do pełna w dwadzieścia minut, tylko że on to już się podobno grzeje bardzo i w sumie to przy takim ładowaniu i przy Snapie osiem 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 to mnie jakoś w ogóle nie dziwi. No i on pewnie będzie kosztował już ponad trzy tysiące. Podsumowując, OnePlus Nord dwa, jeżeli chcecie zgrabniutki telefon z lepszym aparatem, Xiaomi jak wolicie kobyłę dla baterii, ewentualnie jeszcze Realme G T, jeżeli po prostu ma zapierdalać, albo Samsung A siedemdziesiąt dwa dla wodoszczelności i to są póki co właśnie moje rekomendacje za około dwa tysiące złotych. A no jeszcze mam niesłychanie ważny komunikat. Otóż podobno implanty piersi są niebezpieczne, tak więc jeżeli taki sposób wydania kasy ucieszyłby Was bardziej niż smartfon, to albo tego nie róbcie, albo się spieszcie. A z kodem SKOKWBOK macie darmowy pierwszy miesiąc na SKOKWBOK z Mobile Vikings, czyli moim ulubionym operatorem z ofertą na kartę, który nie potrzebuje implantów, żeby robić na wszystkich znakomite wrażenie. Ale serio, zamówcie sobie kartę SIM i sprawdźcie tylko szybko, bo kody tak jak implanty już się powoli kończą. W komentarzu przypiętym napiszę wszystko, co jest potrzebne, ale z ręką na sercu kocham ich. A i jeszcze wpadajcie na ich Instagram, bo tam sobie czasami recenzuję smartfony i też publikuję filmiki, których nigdzie indziej nie ma. A teraz to naprawdę będzie co recenzować, bo niedługo trafi do mnie iPhone od Komputronika, będzie też Nintendo Switch O L E D, którego akurat sam sobie kupię. Będzie retro tydzień o wybitnej konsoli, która żyła tylko ze trzy lata, tak więc w tym przypadku moim zdaniem wręcz głupio byłoby nie subskrybować. No, a tymczasem dzięki za oglądanie. Miłego dnia, bo czemu nie? Do zobaczenia.